Czy wy to widzicie, proszę Państwa? Patrzcie, jaką dostałem paczkę. Nie upominałem się, nie prosiłem, nie odzywałem, nie błagałem, nie wspominałem, nie sugerowałem, nie robiłem podchodów, nie robiłem smutnej minki, nie robiłem z siebie ofiary. Po prostu ten człowiek z niczego mi to wysłał. Oczywiście mowa o Januszu i rodzinie ze Skierniewic. Mój wierny fan od samego początku, big time. Patrzcie, jakie dary od niego dostałem. Proszę Państwa, tak jak mówię, to są ludzie sukcesu. Filmy Dzikiego lecą na 200-calowej plazmie w tak zwanej zapętleniu, w tak zwanej pętli. Nie tylko oglądają, ale oczywiście robią te wszystkie przepisy. Czy to jest coś wielkiego? To jest coś największego, że taki człowiek jak Dziki Chili, który ma skromne zasięgi, wciąż jest doceniany przez ludzi sukcesu, a konkurencja jest straszliwa. Konkurencja jest okrutna na YouTubie. Kiedyś tak nie było, ale teraz dalej tak jest. Wierni fani wciąż wierni. Janusz z Skierniewicy z całą rodziną. Dziękuję i pozdrawiam. Patrzcie tylko na te towary. To nie są rzeczy dla, można powiedzieć, amatorów. To są rzeczy już dla zawodowców z najwyższej światowej półki. Nie wiedziałem w ogóle, że takie rzeczy istnieją. Patrzcie, co dostałem. Patrzcie na te towary. Syrop z jagody kamczackiej, produkt polski. Czy wy znacie coś takiego? Gospodarstwo Haskap. Wyprodukowane w Polsce. Pewnie bardzo dużo witamin. Oprócz tego jeszcze tego nie było. Tutaj oczywiście jest borówka, ale to jest borówka amerykańska. Borówka inna nasuwa się od razu, od razu superfood, czyli to są z tej grupy superfoodów. Jak zjesz, będziesz żył nawet 300, 400, może i 500 lat. Jest taka nadzieja. W dzisiejszych czasach jest to bardzo trudne, choć z drugiej strony bardzo łatwe. Ocet gruszkowy, proszę Państwa, dla ludzi sukcesu. Pijemy zazwyczaj ocet spirytusowy, ale też spirytus 100% albo 95%. Ocet jabłkowy z tej wyższej półki. W zasadzie ze wszystkiego jesteśmy w stanie zrobić ocet, ale ocet gruszkowy, proszę Państwa, tego jeszcze tutaj nie było. Właśnie tak wygląda mi na jakby taką małą manufakturkę. Może nawet Janusz sam ten ocet robił. To by było coś. Proszę Państwa, następny w kolejce cudowny Skarby Roztocza, rodzinne gospodarstwo, miód, borówka amerykańska, blueberry honey. Blueberry honeya zjemy na przypadki. Oczywiście tam, gdzie jest fajnie rośnie, to się ustawia ule. Pszczoły mają swój zasięg, one łowią, one polują, współpracują. To są bardzo mądre stworzenia. Chcielibyśmy być jak pszczoły, jakbyśmy byli, może ten świat byłby lepszy. Mieliśmy już syrop, ale oprócz syropu nie może się obejść bez soku. Sok i syrop razem działają w grupie, proszę Państwa. Ale tego jeszcze nie było. Dla ludzi, którzy lubią alkohol, a oczywiście lubimy alkohol w dawkach dosyć sporych, choć ja cały styczeń jestem na bezalkoholowej diecie.
Co my tutaj mamy? Wino z jagody kamczackiej. No, trzeba będzie półwytrawne. Idziemy w kierunku właśnie wytrawnego wina, półwytrawnego, słodkie rzadziej, prosecco latem. Patrzcie, tutaj od Janusza ze Skierniewic. Jeszcze raz dziękujemy. Jeszcze raz jesteśmy wdzięczni. Słuchamy, jesteśmy posłuszni. Takich prezentów, takich akcji po prostu nie ma w dzisiejszym świecie. Ale wciąż wierzę w ludzi. Wciąż wierzę, że cuda się zdarzają, mimo iż moja mama mówiła, synku, cudów nie ma. A jednak cuda są. Także walczymy do końca. I jeszcze raz wielkie dzięki dla Janusza i rodziny, dzieciaczków, żony, całej rodziny oczywiście, zwierzaków. Dlatego też trzeba coś dobrego, proszę Państwa, ugotować dla Janusza. Big time. Proszę Państwa, jeśli Alicja się pokazuje, to coś znaczy. Zazwyczaj unika filmów, bo jest osobą poważną. Ale
Wcale nie unikam filmów, nie jestem poważna. Dzięki wielkie, ja Was bardzo kocham i obserwuję na Instagramie. Jesteście najlepszymi naszymi fanami, oczywiście inni również też, ale no piękne rzeczy. Na pewno spróbujemy dzisiaj tego.
patrzcie, jakie dary od Janusza. Coś niesamowitego. Szybka piła. Nikt się tutaj nie będzie patyczkował. Takie prezenty. Ciach. Ciach, ciach, ciach. Coś pięknego. Towary najwyższej światowej klasy. Wielkie dzięki. Janusz wraz z rodziną, dzieciakami, wszystkimi. Dziękuję razem z Alicją oczywiście. Big time. Dzięki raz jeszcze. Big time. To może spróbujemy syrop z jagody kamczackiej. Zobaczymy, jak to gra. Zobaczymy, jak się bawimy. A cóż lepszego niż mleko z kaszą manną, jak za dawnych, starych, dobrych, dziecinnych lat. Lata 80. dziecko, lata 90. nastolatek. Chcemy jechać na bogato, chcemy jechać na poważnie, chcemy się bawić niczym ludzie sukcesu, a to wcale nie jest łatwe, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Proszę Państwa, a propos inflacji. Dino, jeszcze kilka dni temu piękny jaś fasola, 50, pół kilo, 500 gram. Bardzo, bardzo go lubię, bardzo jest fajny. 5 zł za takie coś to nie jest w sumie drogo, umówmy się, tak naprawdę, za takie żarcie. Ale teraz już kosztuje 7 zł, czyli inflacja na samym jasiu 40%. Big time. Grzejemy mleko. Musi się lekko zagotować. Albo inaczej, ktoś kiedyś powiedział, proszę Państwa, że woda wrze w temperaturze 100, a mleko tak szybko jak się oddalisz od kuchenki. Coś w tym jest. To tak jakby ktoś siedział w tym mleku i myślał, obserwował i chciał ci trochę zrobić na złość. Czyż nie? Big time? Uwaga, patrzcie na to, proszę Państwa, syrop z jagody kamczackiej. Spróbujemy.
Ale pychota. A dobre to było. Jest zabawa. Kaszkę tutaj mam, tutaj mam to i syrop z jagody. Proszę Państwa, czy jest łatwo? Jest dziwnie. Ale się trzymamy, walczymy niczym dzikie koty, bombao, to daje energię, to daje siłę, to daje prawdę. Czy może jakiś ruch? Nie będzie łatwo. Naprawdę nie będzie łatwo. Pozdrawiam oczywiście Janusza, żonę i dzieci, całą rodzinę Janusza, mojego fana. Ja też jestem twoim fanem, big time. Patrzcie na to, kaszka trochę gęsta, styl włoski, czyli na słono, polenta. Kasza manna cudowna. Ale puch, ale będzie deserek śniadaniowy. Teraz polejemy, uwaga. Wchodzi do gry, tutaj mamy sok z jagody kamczackiej, to jest takie trochę słodziutkie. Uwaga, jest. O, to jest nie sok, tylko syrop. Ale pięknie. Odstawimy. Ale deserek. Ale słodycz. Tylko się delektować. Tutaj dedykacja dla Janusza i rodziny. Proszę Państwa, karkuwa. Cudowna karkówka, cudowna patelnia. Trochę przypraw, trochę mąki, olej smażymy. Później cebula, dusimy. Czy może być coś prostszego? Uwaga. Nie sądzę. Bawimy się. Sól, pieprz, harissa, sól, pieprz, harissa, dwie strony. Trochę mąki, olej. Ciach, łapie kolor, łapie skorupę. Bawimy się. Szybka stara akcja. Olej, patrzcie, jak olej się rozkłada. Nie układa się po bokach, jest po całej. Czyli dobra patelnia, dobra jakość. 4 warstwy. Olej płaski, jak się nagrzewa, olej zostaje. Wszystko ciach, trochę tutaj przyprawy, widzieliście, czyli harissa, sól, pieprz, czosnek granulowany. Troszeczkę w mące, żeby było tego sosiku, później będzie później sosik i będziemy jechać z koksem. Już jest bardzo gorąco, już jest bardzo dobrze. Jadę, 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 jadę. A, jest dobrze. Pierwsza strona leci. Teraz pokroję cebulkę, którą ułożę, żeby złapała też trochę mąki. Cebulkę w pióra, ciach, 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 dwie, dwie, dwie. Odwrócone, patrzcie jaka patelnia. To jest dobra patelnia, dobra jakość patelni, dobra klasa. Dostałem od urodziny, od dobrych ludzi. Energia karma wróciła. Teraz od Janusza dostałem też prezent. Tak mówię, karma, dobra energia dobrych ludzi krąży, wraca. Taki jest świat. Przyciągajmy dobro, przyciągajmy dobrych ludzi. Patrzcie, jak to się piecze! Tutaj już czeka. Będę zdejmował, podpiekę cebulę, włożę z powrotem, wymieszam, zaleję wodę, będę dusił pod przykrywką. Do tego ziemniaczki, mizeria kiszona. Czy może być coś lepszego w sobotni obiad?
Patrzcie, ściągnięte, cudownie podpieczone. Ten dla tatusia, tutaj jest ok. Tutaj podpiekę, wrzucę to z powrotem, zaleję wodą, doprawię, może sos sojowy, jakaś kocha, jakaś bulionówka, może ta właśnie taka wołowa. Zobaczymy jeszcze, przyprawy cudowne. Tu jest trochę mąki, tu jest trochę mąki, to się zagęści, przykryje na wolnym ogniu godzinka, może krócej, zobaczymy. Boże Janusz, modliłem się dzisiaj 4 godziny leżąc krzyżem, żebyście nie byli tylko weganami albo wegetarianami. Z mojego doświadczenia wiem, że najbardziej krwiożercze istoty na tym świecie to właśnie są weganie, a osoby, które najbardziej kochają zwierzęta, to rzeźnicy, big time! Chodzi. Dobra, doprawię trochę soli, trochę sosu sojowego, trochę kostki. No i ten, zakryję, woda, niech popracuje. Może jakieś ziele, może jakiś liść, zobaczymy. Cykia! Zmniejszyłem na czwórkę w zasadzie, bo ta patelnia dobrze trzyma tempo. I co? Przykrywamy, dusimy. Ale mi zaparowało. Dobra jest. Patrzcie, jak to pracuje. Czyż nie tęsknimy za takim obiadem? Czyż nie tęsknimy za normalnością? Czyż nie chcemy co najmniej chociażby, albo akurat tylko w weekend normalnie zjeść i odpuścić najbardziej ekskluzywną i już nie chodzić do najbardziej, tak jak już powiedziałem, ekskluzywnej, ale też pioniera diety pudełkowej McDonalda? O, trochę się podusiło, smakowałem sosik, proszę Państwa, miękkie, bardzo miękkie, sosik taki klasyczny, starodawny, babciny, mama, kasza, ziemniaczki, obiadek. Coś niesamowitego, fajnie się to zagęściło, cebulka puściła, mąka jeszcze poprawiła. Odstawiam, przekrywam, czekamy. Później tylko ziemniaki, mizeria, kapusta. Zabawa na całego! Ziemniaczki, proszę Państwa, kapustka i mizeria, a tam się robi, tam się robi. Jeszcze tego nie było.